Hejka, hello, herzlich willkommen. Ja jestem Natalka, to jest
Martyna i witamy Was w pierwszym odcinku naszego podcastu My Książkary.
My Książkary. Dzisiaj powiemy sobie o roli kobiet w literaturze.
I będziemy dyskutować o tym, jak kobiety są pomijane w świecie książki.
Zacznijmy sobie od lektur szkolnych. Czy jest jakaś lektura napisana przez kobietę?
W sumie na myśl przychodzą mi tylko wiersze, które mamy w podręczniku i czytamy je na lekcji, ale nie przypominam sobie żadnej z lektur, którą musieliśmy przeczytać z wyprzedzeniem.
No, na przykład y, wiersze Wisławy Szymborskiej w naszym podręczniku, albo J K. Rowling w podstawówce Harry Potter.
Rzeczywiście Harry'ego Pottera czytaliśmy z wyprzedzeniem, ale warto myślę też zauważyć, że jest to książka, która jest napisana już bliżej naszych czasów niż takich dawniejszych.
W naszych czasach, no.
A jednak na maturze głównie y, są teksty.
Skup- skupiają się oraz teksty są tylko i wyłącznie pisane przez mężczyzn, na przykład Potop, Lalka czy Pan Tadeusz, w której, tak, i w której żadnej roli, e, głównej roli nie pełnią kobiety.
Tak, i w dawnych czasach. Wyjątkiem chyba jest Balladyna, bo rzeczywiście tam mamy główną bohaterkę, która jest kobieta, mimo że książka jest napisana przez mężczyznę.
No prawda.
No i myślę, że
No dobra, no ale Balladyna to tylko w ósmej klasie, ale no tak naprawdę w liceum?
myślę, że też trochę Macbeth, bo jednak Lady Macbeth miała dosyć duże znaczenie w całej historii. No ale to są takie nieliczne wyjątki i rzeczywiście zdecydowanie przeważają mężczyźni.
E, bardzo mnie to dziwi, ponieważ y, wiele autorek pisze naprawdę ciekawe oraz pełne przekazu teksty i dlaczego one nie znajdują się w liście naszych lektur.
Warto też dodać, że lista lektur jest zmieniana na bieżąco i nadal zostają tam teksty, które uważam, że są już przestarzałe i
Tak, i napisane naprawdę ciężkim językiem, to jak czytamy tą książkę, musimy googlować czy pytać polonisty. Yy,
tak, ja rozumiem, że część tekstów, tekstów są to teksty historyczne, na przykład Pan Tadeusz, który jest epopeją narodową i rzeczywiście to jest tekst, który powinien zostać.
tak, i jest ciekawy i można się do niego odwołać w wielu kontekstach na maturze i jest on po prostu nam potrzebny, yy, ale są lektury, które no, nie są może najlepsze, yy, nie są, yy, nie, nie zaciekawiają tak młodzież, jak mogłyby inne książki yy, naprawdę au- ciekawych autorek.
Tak, dokładnie. Jakby uważam też, że dziwne jest to, yy, to, że te lektury są usuwane, a nie ma dodawanych żadnych tekstów nowych, które po prostu rozwinęłyby bardziej tą listę.
Tak, i to i młodzież.
Tak, teraz na przykład wiersze Wisławy Szymborskiej, które uważam, że są pomijane i powinno być ich więcej, ponieważ są to teksty i frazy, które są używane na przykład w muzyce.
Tak, jaką robotę zrobiła na przykład Sanah, yy, nagrywając yy, piosenkę z wiersza Wisławy Szymborskiej, yy, rozgłośniła na całą Polskę i było to puszczone w radiach, yy, w, grała to na koncertach, było to w internecie.
I
I tak naprawdę młodzież poznała teksty i, i yy, tą literaturę od strony kobiecej.
Myślę, że niektórzy też dzięki temu zaczęli czytać wiersze właśnie Wisławy Szymborskiej i zainteresowali się bardziej tą literaturą.
Tak, i zagłębili się w ten temat.
No, ale na przykład myślę, że gdyby użyto cytatu z jakiejś lektury, która występuje nadal w naszej liście, a jest z dawnych czasów i z niezrozumiałymi dla nas słowami, no
Byłoby ciężej, nikt by tego nie słuchał. Yy, tak naprawdę.
byłoby ciężej się z tym utożsamić. Na przykład Wisława Szymborska pisze wiersze, z którymi uważam, że jak najbardziej mogą utożsamić się osoby w różnym wieku, nie tylko młode, ale też i starsze.
Tak.
I jest bardzo dużo, uważam, książek, które są napisane przez kobiety i
I są bardzo ciekawe i bardzo, nie wiem, czy rozwijające, ale na pewno poszerzające horyzonty.
dokładnie, nawet patrząc na y, autorki młodego pokolenia, które piszą książki
Dla młodzieży, dla, nie, nie oszukujmy się, dla nastolatek.
tak, z kategorii Young Adult i one również docierają do czytelników i również osiągają ogromną popularność, patrząc na targi książki.
Tak, no my mówimy z własnego doświadczenia, ile godzin wystałyśmy się w kolejkach po jakiś podpis, czy po prostu porozmawianie z tą autorką, która jest dla nas najlepsza i którą, z którą po prostu chciałyśmy się zobaczyć i docenić to, że ona pisze. Ej.
Na przykład popatrzmy na to, że na palcach jednej ręki możemy zliczyć mężczyzn, którzy jako autorzy stoją aktualnie na targach, aby spotkać się z <clears throat> swoimi czytelnikami, a autorki naprawdę poświęcają na to też dużo czasu i uważam, że jest to zarówno wysiłek autora, który stoi i jednak cały czas jest dla czytelnika, ale także czytelników, bo jednak kolejki trwają po dziesięć godzin, po osiem godzin i ten autor jest dla nas tak wielkim autorytetem, że po prostu chcemy go spotkać, nieważne ile mamy czekać.
Młodzieży, tak. Mhm. Tak. Prawda. I mm, te autorki jakoś, tak mówię, z, nasz, z własnego doświadczenia oraz wydaje mi się, że naszego doświadczenia, yy, no, piszą te książki i bardzo chcą się integrować z tą młodzieżą. Chcą yy, poznawać tych ludzi, yy, do których piszą, do tej swojej grupy odbiorczej. Dlatego też powstają te targi. Przecież to jest, wydaje mi się, że to jest nowa rzecz, dosyć nowa, nowa rzecz.
Tak, i wydaje mi się, że ona zebrała bardzo szybko bardzo dużą popularność, właśnie przez to, że też autorki młodego pokolenia y, opisują w swoich książkach
Na przykład, no. Tak. Angażują, tak. I angażują się bardzo w to. I tak jak powiedziałaś.
tak, i opisują w swoich książkach ogromną jakby ogromną część życia nastoletniego. Zwykle bohaterkami są nastolatki, z którymi młode dziewczyny mogą się utożsamić.
Utożsamiamy się tak naprawdę.
Uważam, że gdyby kobiety w dawnych czasach miały możliwości do pisania książek,
Te książki byłyby naprawdę różnorodne i yy, ciekawe. Znaczy, nie mówię, że te aktualne nie są ciekawe, ale troszkę już przejedzone.
miałyby zupełnie różną tematykę, bo jednak Myślę, że mężczyźni wtedy zajmowaliby się pisaniem tych książek o tematyce walki, w których,
Walk, polowań, jakichś wystawnych bali, których ile czytamy w tych książkach.
w których to mężczyzna jest głównym bohaterem, a kobiety myślę, że odchodziłyby może bardziej w opis tego ich życia codziennego. Nawet jeżeli siedziały one w domu, to opisywałyby może to, jak wygląda ich takie życie, jak wygląda relacja z dzieckiem, z rodziną, bo jednak tego uważam brakuje w lekturach.
Te relacje, tak, życie. Tak, a jest to naprawdę jak dla nas, dla czytelników, jest to ciekawe, ponieważ chcemy wiedzieć, jak to wyglądało w dawnych czasach. Chcemy poznawać tą naszą kulturę, naszą, y, te parę y, naście lat temu, jak to wyglądało, bo jak wiemy, świat cały czas się zmienia i to, co było czterdzieści lat temu, to teraz do tego aktualnego naszego stanu się nie umywa.
Warto też zwrócić uwagę, że nawet w książkach pisanych przez mężczyzn, gdy główną bohaterką jest kobieta, lektura nabiera trochę innej dynamiki. Jakby jest ona inaczej potoczona, ale zwykle te kobiety są przedstawiane w zły sposób.
Prawda?
Albo są one właśnie zabójczyniami lub doprowadzają do jakiejś zagłady, albo są postawione w sytuacji domowej, gdzie mają gotować i zajmować się rodziną.
Tak.
No i jeszcze trzecią opcją jest panna, piękna dziewczyna, która po prostu tak i wygląda, a główny bohater się w niej zakochuje.
Zwodzi tych wszystkich mężczyzn i ilekroć... Tak, wy, tylko właśnie, i tylko wygląda, nie ma nic do powiedzenia, a naprawdę te kobiety uważam, że miały mega dużo do powiedzenia, jak aktualnie też mają i aktualnie mają prawo głosu i mogą to mówić, tak jak my teraz yy, wyrażamy swoją opinię, to one te yy, lata temu nie mogły niestety i dlatego nie mamy tych książek yy, przez nie napisane, tak, z perspektywy, a byłoby to naprawdę ciekawe i interesujące.
Tylko nie były z perspektywy kobiet. Dlatego ja osobiście bardzo się cieszę, że kobiety teraz biorą się za to wszystko i nie tylko w książkach dla młodzieży, bo jest również wiele autorek.
To kryminały, Katarzyna Bonda, czy tam Agatha Christie, taka najbardziej popularna. E, jakie cudowne i wspaniałe, naprawdę te kryminały pisze. E,
Również takie książki naukowe są teraz pisane przez kobiety i uważam, że aktualnie jest to bardzo wyrównane i o ile właśnie w młodzieżowych książkach jednak górują kobiety, tak w tych książkach, kryminałach czy właśnie takich książkach popularno-naukowych, obyczajowych, jednak jest to wyrównane i myślę, że
tak. Obyczajowych, tak. I każdy ma swoje pole do popisu. Mężczyźni, tak jak czytamy te książki, to mężczyźni zajmują się innym tematem troszeczkę i kobiety też poruszają e, inny, inne tematy sfery życiowej.
myślę, że to też sprawia, że każdy może znaleźć coś dla siebie aktualnie w literaturze i każdy może znaleźć taki swój książkowy dom. Nie wiem, czy widziałaś ostatnie statystyki, ale aż pięćdziesiąt procent kobiet czyta książki, a mężczyzn tylko jedna trzecia sięga po literaturę.
Tak, i są to zazwyczaj książki obyczajowe, które mówią o problemach kobiet, tak naprawdę dla kobiet. Kobiety chcą czytać o problemach ludzkich, o tym, co ich dotyczy, co ich otacza, co oczywiście nie wyklucza mężczyzn.
Tak, nawet na targach można poznać naprawdę bardzo dużo wartościowych mężczyzn, którzy również czytają książki i nie są to tylko książki właśnie pisane przez tą nieliczną grupę mężczyzn, akurat w naszej kategorii wiekowej, ale także są to książki pisane przez kobiety, bo wiadomo, że jeżeli książka jest napisana przez kobietę, mężczyźni również mogą ją czytać i na odwrót, jeżeli jest ona napisana przez mężczyznę, kobiety także mogą ją czytać i także mogą czerpać z nich przyjemność.
Tak. Tak.
Ale myślę, że też kobiety teraz głównie chcą sięgać po książki pisane przez właśnie przez nas, przez kobiety, ponieważ zwracamy teraz bardzo uwagę na to, żebyśmy nie były pomijane w świecie.
Prawda, chcemy mieć głos, chcemy mówić tak, chcemy mówić o tym głośno yy, i chcemy też czytać to, co lubimy, a nie tylko jakieś yy, smutne walki.
Chcemy, aby nas zauważono.
Oczywiście, jeśli jakieś kobiety bardzo kochają takie tematy, to my nie pomijamy, tylko mówimy bardziej o tym, co yy, nas dotyczy.
Nas dotyczy młodego pokolenia, które musi mierzyć się z lekturami, które, no nie ukrywajmy, nie zawsze nas interesują.
Tak.
Myślę, że jest na pewno nieliczna grupa osób, która bardzo lubi czytać o historii i dowiadywać się dużo historycznych rzeczy i która naprawdę wyciąga bardzo dużo z lektur szkolnych.
Tak, że Pan Tadeusz uważam, że była naprawdę fajną lekturą, którą się bardzo szybko czytało, była ciekawa, ponieważ był tam ten wątek z Riemannem, ten y, wątek Zosi, który mnie osobiście bardzo zaciekawił. No ale są też książki, które po prostu my zazwyczaj przeczytamy, <laughs> ale czy jest to coś, co zostanie z nami na zawsze, na długo i co, do czego będziemy wracać?
Przeczytamy,
No nie wydaje mi się.
ale też ja zwróciłam ostatnio uwagę na to, że im jesteśmy starsi i czytamy lektury jakby w wyższych klasach, te lektury są coraz świeższe, z coraz jakby tych bliższych nam epok.
Epok.
Są to lektury, które opisują coraz więcej problemów psychicznych, relacji międzyludzkich.
Tak. Co jest bardzo fajne, uważam.
Tak, zarówno...
Nie tylko te walki, te piękne bankiety, nie tylko ta, ta kobieta, która tak tylko stoi i nic nie robi, tylko naprawdę zaczyna się coś dziać w tych książkach.
Tak, są na przykład kobiety, które muszą utrzymywać rodziny. W Zbrodni i karze jest to Sonia. Czy na przykład również w tych lekturach teraz, tych już coraz świeższych, e, opisywane są na przykład też biedne, biedne aspekty życia, te biedne grupy społeczne, e, opisywane są niezaciekawe domy bohaterów.
No tak.
Nie zawsze bohater musi być arystokratą z pięknie ułożonym żo- e,
Piękne, pie-, tak, pięknego domu, z najpiękniejszym wyprasowanym ubraniem przez pięćdziesiąt y, z, osób z służby.
Ale no, tak jak ty mówisz, że teraz wchodzimy w te nowsze książki, e, które zaczynają być ciekawsze dla nas.
I uważam, że te lektury są właśnie dla nas coraz bardziej ciekawsze, coraz więcej chcemy ich czytać. I co też myślę warto zauważyć, coraz częściej pojawiają się w nich kobiety, które nie są głównymi bohaterkami, ale mają głos, yy, znaczą coś i zmieniają coś w tej książce.
Mają głos. Tak. Ja już się nie mogę naprawdę doczekać tych wszystkich książek e, w najbliższych epokach, które będziemy omawiać, ponieważ no, jestem ciekawa, jak to będzie dalej wyglądało, jak to będzie się dalej rozwijało, e, bo no, przeszliśmy od tego razem od początku, od starożytności, od średniowiecza. Zaczynaliśmy od jakiejś mitologii, od Biblii, w której czy jak była jakaś kobieta, to były, były te boginie, które były po prostu piękne, ale tego były, były tylko one i nic nie, nic nie wnosiły.
Tak, dodatkowo też uważam, że jakby mimo, że te książki są pisane przez mężczyzn, to po prostu już tego nie zmienimy. Jakby kobiety nie miały tego prawa i nie miały możliwości.
Tak. Ale możemy, ale możemy dodać książki, yy, które mogą, yy, są napisane przez kobietę i które mają równie ciekawe...
Tak, tak, tylko w momencie właśnie, w którym nasz, jakby nasza edukacja w liceum e, bazuje od tych epok najdalej do tych najbliżej nam, no to nie dodamy książek z średniowiecza, nie napiszemy teraz, kobieta nie napisze książki, którą uznamy za książkę średniowiecza.
Tak. Tak, no bo już niestety.
E, a więc uważam, że jakby po prostu mimo lat i tego, że no, kobiety nie napiszą już książki średniowiecza albo modernizmu, to po prostu tak.
Tak, ale no na przykład Młoda Polska, do której właśnie zmierzamy, yy, no już są tam kobiety, które mają głos, które chcą pisać, które yy, mają naprawdę fajne książki.
Tak, kobiety chcą, chcą po prostu otrzymać ten głos, wyzwolić się z tej kury domowej przysłowiowej.
Prawda.
E, no ale mimo tego, że jakby nadal piszą tam mężczyźni, to zwracają oni coraz większą uwagę na kobiety. I ja na przykład cieszę się, że aktualnie żyjemy w takich czasach, że kobiety mogą pisać i
Piszą i korzystają z tego przywileju. Yy, dzięki temu mamy naprawdę yy, pełne biblioteczki tego naszego ulubionego yy, gatunku, ale no kobiety yy, w tej literaturze dla młodzieży, no, tak.
aktualnie królują. Tak, co naprawdę mnie bardzo cieszy.
E, podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę.
Myślę, że każdemu może nasunąć się jego własny wniosek, ale takim naszym wspólnym, myślę, jest to, że kobiety w dawnych czasach były sprowadzone do roli pań domu, przez co nie miały one prawa głosu, nie mogły pisać swoich własnych książek, co sprawiło, że te lektury aktualnie są monotonne i powtarzalne.
Wspólnym. Tak. Ta literatura w tamtych czasach była bardzo właśnie, tak jak powiedziałaś, monotonna. Wszystko było pisane z podobnym vibe'em, z podobnym y, z podobnym motywem
Dlatego aktualnie po prostu pod jeden motyw możemy podstawić wiele przykładów, a gdyby kobiety pisały, myślę, że byłaby to też troszeczkę inna strona tego życia ludzi tamtych czasów, przez co byłoby to bardziej różnorodne i myślę, że też ciekawsze dla nas aktualnie, dla czytelników. Ale na szczęście aktualnie żyjemy w czasach, w których kobiety mają głos.
i chcą z niego korzystać i piszą oraz piszą bardzo ciekawie.
Tak, ale oczywiście mężczyźni też nie próżnują, również piszą literaturę, przez co każdy z nas może znaleźć sobie coś, co mu się spodoba i po prostu w czym się zakocha, co jest ogromnym plusem, to, że właśnie mamy taką równowagę aktualnie i kobiety mogą czytać zarówno literaturę kobiet, jak i mężczyzn i na odwrót mężczyźni kobiet, jak i mężczyzn.
Tak. Tak. No. Tak. Dziękujemy Wam bardzo za ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że nasz pierwszy odcinek podcastu bardzo Wam się podobał. I co, widzimy się w kolejnym.
Tak, i zachęcamy również do zajrzenia na podcasty innych uczniów naszej szkoły.
Innych naszych kolegów i koleżanek. Pa!
Rzeczywiście brakowało kobiet w literaturze.